Tej strony Kapi Mobile Mat i dzisiaj ze mną jest kto?
Yy, kamerzysta, kamerzysta!
O Jezu, sorry, wyskoczyłem. Subskrybujcie nasze kanały, wciśnijcie dzwoneczki i dajcie łap.
Ja nie mam kanału.
No, jak będzie miał, to subskrybujcie mój kanał, wciśnijcie dzwoneczek i dajcie po łapce w górze.
Tu jest bazuka, zapomniałem.
No to, ale to nie, to za robuchy.
Nie. Nie, to jest za hajs.
A to ja ty, my tyle nie zbierzemy przecież.
Też Akacz jest za hajs. To ja mam tylko ten. Te, te. Ja mam tylko tą normalną broń. Tą.
Ja nie mam, typu ktoś tu przyjechał.
Policjant?
Nie wiem. Ale ja na pewno ci spitoliłem.
Nie, ty. Gdzie ty jesteś? Nie strzelaj.
<laughs> Uciekaj. Wsiadaj!
Ale ty nie wiesz. No to jedź tam do bazy kryminalistów.
Czekaj, to ja powoli jadę.
No na serio.
Wiesz, że gdzie się mega ścina? Dobra, ale gdzie to jest?
W lewo. Tam są lepsze bronie.
Wow.
No Jezu, daj, ja już pokieruję.
Czekaj. Dobra, w którą?
No prosto.
Nadal?
Tak.
A to mów. A skąd o tym wiesz?
Wiem, bo oglądam wideo.
Ale pa...
Jezu, wysiądź.
Dobra, wiesz. Bo ty masz na kompie i dlatego ci się lepiej prowadzi. Ale zaraz zrobimy małą niespodziankę, słuchajcie.
No wysiadłeś.
Ale i tak jestem.
Policja? Nie, to nie są policja.
Ale heli- do helikoptera wchodzą, wchodzą.
A, poczekaj, musimy wysiąść.
A potem ten, zrobię ten. Ale tu fajna muza jest. Y, I zaraz się widzi, widzi, widzimy.
Kurde.
Okej, już jesteśmy. No. J J.
Ja jestem
Y, w, w tym.
w jubilerze.
Jubilera. Jub, lu, jubilera. Czekaj, ja tu wchodzę do ciebie, bo ja tu mam drugie wejście.
Jezu.
Ja mam tu drugie wejście jeszcze.
Ale nie możesz nie wejść.
Nie wiem. Wszedłem! Można!
Normalnie, tak?
Tak, drzwi mi się otworzyły.
O kurde, nie!
O fuck! O fuck!
Dobra. O, no nie, dead!
Ja nie dedłem, ja nie dedłem.
Dedłem. Ty masz inne?
Tak.
Ty masz... Ja.
Weszłem górą. Ja wszedłem górą.
Fajniej. Ale ty masz fajniej.
Ale zajebiście mam. I t- O nie, zaraz dednę.
Właśnie.
Uuu, uuu. Nie!
Nie przyjedź mi, nie przyjedź mi.
Ta.
No.
Widzicie to, ile mam życia? Patrz, ile mam tylko życia.
No, ja zdedłem.
Dedełem!
Odrodzisz się w bazie kryminalistów.
Jest, to zajebiście. Nie, ja się z, y, speł- spełniłem jeszcze gdzie indziej.
A ty w tej się zespełniłeś?
Czekaj na mnie, poczekaj już na miejscu.
No to dobra. Nie, no dobra, pocz- poczekam na miejscu. Niech ci będzie. O, zamknę sobie samochód. No co ty robisz, gościu? Co nie? Ja sobie jechałem do tyłu, a on mnie popychał i tak szybko w ścianę. Czemu ty jedziesz tyłem? Aha.
Ej, Mati, mam niespodziankę.
O nie!
Dobra, żegnam się z wami.